Dobry, witam na odcinku numer osiemdziesiąt. Jak twój mega profesjonalizm przyciąga narcyza. Seria Nobody is Perfect z pięciu nitek do kłębka nerwów. Strach przed szczęściem. Jeśli uważasz się za zbyt perfekcyjną dla normalnego faceta, to jesteś jak świeże mięcho dla narca. Zbyt perfekcyjna oznacza niewystarczająca, z domu z problemami. W ten sposób jesteś jak czerwona płachta na byka. Widać cię z kilometra. Przy takiej osobie zbyt perfekcyjnej można co najmniej poczuć się głupio, gdy każdy człowiek oprócz narca zdaje sobie sprawę ze swoich ograniczeń czy słabości. I normalny facet będzie cię po prostu, będzie się po prostu bał do was podejść, normalnie zagadać, żeby się nie wygłupić, ale zrobi to super, mega napakowany narc, gwiazda, którego umysł jest przesiąknięty jedynie wielkimi i wzniosłymi uczuciami do siebie samego. Więc jeśli ty odrzucasz jego tak zwane końskie zaloty, to powie, że coś jest z tobą nie tak, albo na nim się po prostu nie poznałaś. Absolutnie nie weźmie do siebie twojej odmowy, gdyż on gotowy jest tak długo o ciebie zabiegać, aż się tym znudzi. Narcyz wie, że poprzez swój zbytni perfekcjonizm coś ukrywacie i coś musi się z-, i coś musi z wami być nie tak. Natomiast kobiety zbyt perfekcyjne same w pewnym momencie orientują się, że nie jest im nawet wygodnie z tą zbytnią perfekcyjnością i zadają sobie pytanie, jak mo-, mogą poczuć się dobrze z tą perfekcyjnością właśnie, bo przecież perfekcjonizm to nic złego, to planowanie, punktualność, porządek, wszystko na tip-top. Dlaczego więc czuję się jakby przygnieciona, zmęczona, nawet nie, nawet, nawet na wkurzenie na otoczenie za przeproszeniem, bo trzeba być, tupnąć nogą, przywołać otoczenie do pomocy, ale nie, gdyż zbyt perfekcyjna wie, że to tylko ona i to ona wszystko ogarnie najlepiej. Nikt tak naczyń nie zmywa jak ona, robi to bowiem lepiej niż zmywarka, pierze lepiej niż pralka i to w dodatku automatyczna. Robi to z automatu, a to zawsze lepiej handmade, prawda? Sobie pracę do-, dowalić. Jak ma firmę, to najlepiej jednoosobowo wykonuje wszystkie obowiązki, najlepiej yy, za jedną pensję jest sekretarką, programistką, marketingowcem, handlowcem, księgową, kadrową, prezeską, burleską, negocjatorką, marionetką, <laughs> mentorką, kuratorką, mecenaską, a w domu nawet do prasowania deską najlepszą jest. Ta jednoosobowa działalność gospodarcza to została chyba dla niej specjalnie wprost stworzona. Jeszcze sobie sama zusy, krusy, składki, wszystko, wszystkie, wszystkiego rodzaju odprowadzi. Do lekarza sama się zarejestruje, ale przecież na to nie ma potrzeby, gdyż L cztery jej niepotrzebne, bo przecież sama się uleczy, wyleczy, zaleczy, to znaczy najlepiej jak potrafi i to nie obciążając państwa skarbu znaczy. To nic, że firma rozrosła się do niebagatelnych rozmiarów i zatrudnia rzesze ludzi. Ona cały czas na straży. Nie marudzi, lecz ma prawdziwy kompleks w, w cedowaniu obowiązków na innych ludzi. Powiecie, że to z braku zaufania do nich. Nic z tych rzeczy. Przecież ona ufa, tylko jakby troszkę mniej w ich umiejętności znaczy. To tak już jest. Przypadłość, bo taka już jest przypadłość bogaczy. Nie czuje się bezpiecznie zbytnio, ta perfekcyjna, nigdy zbyt dużo bezpieczna.
Niektóre zbyt perfekcyjne dbają o swoje, zbyt perfekcyjnie dbają o twoje ciało i skupiają się tylko na tym, gdyż przypomina to istną obsesję na punkcie perfekcyjnego wyglądu i tam skupiona jest cała ich uwaga. I ciągle popra- poprawianie wszystkiego. To jest prawdziwa udręka. Takich kobiet boją się zazwyczaj faceci zdrowi na umyśle. Ale że te zbyt perfekcyjne zmagają się ze stalkerami, którzy śledzą je z ukrycia i one są dla tych toksyków obsesją. Natomiast ta zbytnia perfekcja jest niczym innym jak projekcją tego, jak chcą być postrzegane. Tak wiele z nas ma taki problem i naraża się nawet o tym nie wiedząc na opinię innych ludzi, na obgadywanie za plecami, na wyobcowanie, gdyż zwykli ludzie nie chcą mieć w swoim otoczeniu zbytniej perfekcji. I jedyne, na co sobie mogą pozwolić, to na włażenie na nasze terytorium w butach narciarskich poza naszymi plecami. Na konfrontacji zwyczajnie ich nie stać. Boją się swojej irracjonalności. Po tak długim wstępie omawiam pięć nitek, które prowadzą do tego kłębka nerwów i narca do ciebie. Pierwszy. Przestań być miła i ciągle wpasowywać się we wszystkie sfery życia. Trzeba zachować spokój, a to nie zawsze oznacza być miłą za wszelką cenę. To już wystarczy, że jesteś człowiekiem orkiestrą i dyrygentką oraz batutem i publicznością w jednym. To, że jesteś miła, to narcyzowi skojarzyło się z twoją słabością, a miła to znaczy dla niego, że można tobą manipulować. Pizduś narcystyczny nie spodziewał się tego, że jesteś silna, gdy obudził on twoją świadomość. Krytyka ukryta pod troską i twoja rzeczywistość pod wpływem obcowania z nim zniekształciła się. Czujesz się winna tylko dlatego, że jesteś miła? Zaczynasz wątpić w siebie. Wszystkie twoje wątpliwości rozwiewa wzruszeniem ramion i stwierdzeniem, że przesadzasz lub że masz wadliwą pamięć lub że jesteś przewrażliwiona na swoim punkcie. Tak się nie da, aby ciągnąć kogoś i popychać jednocześnie, a ty jesteś miła i twierdzisz, że on cię tak wspiera, bo nie umie inaczej. Druga nitka, zmądrzej. Nie czekaj, aż inni dostrzegą twoją wartość. Gdy dajesz z siebie wszystko, a mimo to nie wystarcza, zacznij żyć zgodnie z tym, na co naprawdę zasługujesz. Uznanie zaczyna się od ciebie samej. Gdy siebie tak nie postrzegasz, to inni ciebie nie dostrzegają i nie dostrzegają tego w tobie, a ty w innych także. Czas na bycie oszukaną się kończy i co teraz? A już wiesz, teraz czas zacząć działać i nie wątpić w swoje możliwości, pamiętać doświadczenie, intelekt, emocje, intuicję. O tym pamiętaj, zrób tak, aby tobie było z tym dobrze. Nie pytaj nikogo o zdanie. Co na ten temat sądzi, skoro decyzję podejmujesz ty i to twoje życie jest. To jest prawdziwa wygrana, gdy już nic mu nie dajesz, ani uwagi, ani miłości, nic. Gdy rozumiesz, że nie musisz niczego udowadniać i nie potrzebujesz aprobaty ani odpowiedzi. Zakończenie, którego potrzebujesz, jest w tobie, gdy idziesz tam, gdzie, po, że, gdzie potrzebujesz iść, bez potrzeby wyjaśniania. Przerwanie więzi z nim, oto co robisz. To jest twoja decyzja. Ruszaj.
Trzecia nić. Jak rozpoznać oznaki ukrytej wrogości? Narcyz, który cię nie znosi, może ukrywać swoją pogardę wobec ciebie, posługuje się ironicznymi żartami wobec ciebie, sarkazmem lub agresywnymi komentarzami i masz wrażenie, że cokolwiek robisz i jakkolwiek perfekcyjnie, nawet zbyt perfekcyjnie staje się cel, jesteś, to stajesz się celem krytyki zamaskowanej jako żart. A twoje osiągnięcia nigdy nie są doceniane lub umniejszane słowami: no, to wcale nie było takie trudne. Nazwijmy rzeczy po imieniu. Narcyz, jeśli nie interesuje się tobą, po prostu tobą gardzi, więc nie masz powodów, patrz punkt pierwszy, być dla niego miła. To podkreślam po raz kolejny. Jest jeszcze lepiej, to znaczy gorzej. Gdy narcyz potrafi powiedzieć, że zasłużyłaś sobie na to, co cię spotkało i używa jeszcze dodatkowo modnego określenia karmy, o którym nie ma zielonego pojęcia, ale określenie to karmą lub określa to karmą, nie daj Boże, takie życie. A pogarda wobec ciebie, na pogardę wobec ciebie powołuję się, powołam się na Junga, to jest projekcja tego, czego ten ktoś nie jest w stanie w sobie zaakceptować. Narcyz może stosować także formę ukrytego sabotażu wobec ciebie, stąd tak kurczowo trzymasz się swojej przesadnej perfekcji, żeby o czymś nie zapomnieć. Na przykład on zapomina zaprosić cię na spotkanie, gdy inni są zaproszeni, lub przypadkiem utrudnia ci realizację planów. Pogonić. Czwarta nić. Przestań pragnąć i zacznij otrzymywać. To, co jest zawsze w zasięgu ręki, rzadko jest doceniane. I gonić za facetem, który ledwo poświęca ci swój cenny czas. Bo już na początku znajomości pisze, że nie może ci poświęcić czasu, bo jest zbyt zajęty życiem zawodowym, bo jest ceniony z niego chirurg na przykład lub żołnierzem jest na misji w Afganistanie. Tym bardziej, że teraz już tam misji po prostu nie ma. Orientujcie się w sytuacji geopolitycznej. To nie będą wam wciskać tego kitu. Silnym człowiekiem jest ten, który panuje nad swoimi emocjami. Nie błaga o to, co mu się należy. Kiedy przestajesz się martwić o to, kto zostaje, a kto odchodzi od ciebie, coś się zmienia, coś w tobie pęka. A to nie kosztuje. A co nie kosztuje, nie jest cenione. Bardzo wiele kobiet ma z tym problem, aby cenić siebie lub uważają one, że jeśli nie są perfekcyjne, to nie mogą czegoś zrobić, czegoś osiągnąć. Ja także nie jestem perfekcyjna, lecz prezentując Wam pewne kompetencje, które uważam za ważne, aby wyjść z tej kwadratury koła oraz po to, aby po tych pięciu nitkach narcyz nie trafił do kłębka nerwów, dążę do perfekcji, gdyż jest to nieuniknione, że pewnie, <laughs> że pewne nieprzyjemne sytuacje, komplikacje, wyzwania, które mamy w życiu, do przyjemnych nie należą i same nie wiemy, jak się za to zabrać. Natomiast jednego jestem pewna, że doświadczać życia z narcyzem to nie jest przyjemność i te z nas, które tego nie doświadczyły, nie potrafią nawet pojąć tego, jak można się tak znarcyzić. I absolutnie nie można mawiać, że coś, co nas nie zabije, nas wzmocni, bo to tylko poturbować może i spowodować sporo nerwów i bólu. A sztuka nieuwodzenia to kontent edukacyjno-rozrywkowy, to dla tych info, którzy są tutaj pierwszy raz, którzy, który jest przeze mnie traktowany także jako zabawne riposty i, konwers- i konwersacje na temat narcyzmu z Wami poprzez ten kanał. To także moja walka. Macie okazję obserwować moje zmagania z tematem na przestrzeni czasu.
Piąta nić. Strach przed szczęściem. Jeśli rozpoznajesz tą ważną oznakę u siebie, to także sygnał o Twojej gotowości do zmiany. Wcześniej po prostu bałaś się być szczęśliwa, dlatego przyciągnęłaś narca. Cierpiałaś, bo to było Ci znane wcześniej i nie wyobrażałaś sobie życia bez tego niezrozumienia, smutku i zależności od swojego narca. Zawsze żyłaś w świadomości, że szczęście Ci się nie należy, innymi słowy, że nie zasługujesz na szczęście, że przez to, co Ciebie spotkało wcześniej, po prostu nie umiesz inaczej żyć. Co za bzdura! Wiesz, jak łatwo się przyzwyczaić do lepszego życia? Większość z nas pyta, ale ja nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie stworzyć zdrowy związek, a może to właśnie jest moja karma, może ja muszę coś odpokutować. Tak jak często ja słyszałam od moich rodziców, że zawsze tak zwane frycowe trzeba zapłacić, a to było, tyczyło się zmiany pracy i niezbyt dobrych warunków na początku. Tymczasem jest inaczej, zawsze trzeba negocjować o jak najlepsze warunki pracy i płacy na początku. Podobnie jest w relacjach, trzeba mówić o tym, co jest dla nas do zaakceptowania, a co nie. Stawiać granice, wiedzieć czego lub kogo się chce. Zaprzestań życia w świadomości lęku, chociaż jest to w pewnym sensie dla Was jedyny komfort, który macie. Zróbcie dziś choć jedną rzecz, której się boicie. Zróbcie i obserwujcie, jak się z tym czujecie. Taki test dla siebie, odwagi. To jest takie nasze słowo na niedzielę dziś. To mówiłam ja, Wasza sztuka niewodzenia, a mottem mojego kanału jest najlepsza wersja Ciebie jest jego największym koszmarem. Bling, bling, hasta luego, do następnego. Zachęcam do wsparcia kanału, subskrybowania, lajkowania oraz wsparcia kanału na Buy Coffee w linku, który znajduje się zawsze w pierwszej linii opisu pod moim wideo. Dziękuję bardzo.